Dzień dobry kochanemu Państwu. Postanowiłem dzisiaj wystąpić tym, co mam. Piosenka jest ze starą melodią i właśnie tam coś jest o urodzie, z tego co pamiętam. Dzisiaj z tą urodą nie za dobrze, ale z drugiej strony Państwo zrozumieją, dlaczego jestem aż taki zacięty. Służę uprzejmie. Zerkam w wiadomości i zachodzę w głowę, jak stosunki można spieprzyć międzynarodowe. Przy pomocy tych, co rządzą nam pacanów, podcinamy jaja naszej racji stanu. Z Francją niezła kicha i z Niemcami zima, z Rosją syf i na poprawę szansy nie ma. Z Białorusią nędza ochłodzenie z USA i z Czechami Islam zrobił nam psikusa. Wewnątrz też wesoło Ziobro kumplom radzi, że Banasia wsadzić trzeba, zanim on ich wsadzi. A na Żoliborzu prezes mówi, kurde, mało komu się udało <laughs> zrobić taki burdel. Nie wiem jak Państwu, ale mnie z tego upału nawet odpadło to, co miałem przylepione na moje zacięcie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Ochłodźcie się jakoś. Naprawdę można wyduchać żonę. Znaczy wyżonąć ducha, jak mawiali koledzy z jednego kabaretu. Propagujcie Państwo, patronujcie, polubiajcie. Do zobaczenia. Pa.